Myślę, że nie da się wybrać jednego najlepszego wspomnienia związanego ze studiem teatr, bo tych najlepszych było tak wiele, że nie starczyłoby mi życia, żeby to opowiedzieć. Ale kiedy myślę o studiu teatr, to myślę o tych wszystkich rozmowach, które może dla normalnego człowieka nic by nie znaczyły. Rozmowach z instruktorami, za które jestem bardzo wdzięczna, rozmowach z moimi rówieśnikami i osobami młodszymi, po prostu tymi, które mają doświadczenie sceny i wiedzą, co ta scena potrafi z człowiekiem zrobić. I za to jestem wdzięczna. Jestem też wdzięczna Studiu Teatr za to, że nauczyło mnie właśnie zwracać uwagę na te rozmowy, na te drobne powiedzenie cześć albo dzień dobry, które no, niesie ze sobą tyle miłości, bo tak jak nauczyło Studio Teatr, że jeden przecinek w wierszu potrafi zmienić cały jego sens, tak właśnie taka mała rozmowa może też zmienić moje życie. Dlatego dziękuję Studiu Teatr, że nauczyło mnie wchłaniać te wszystkie rozmowy, uczyć się od nich i je zapamiętywać.